Chyba nie. Walczyć z nimi czy nie?
No walcz.
Już, po cwaniakach.
Ja chcę się tam wracać. Hmm. Później w bonusowych odcinkach może to pokażemy. Patrz na gościa. O, czekaj, nie!
Nic nie robię.
Ja wiem, co robić.
Gdzie idziesz teraz?
Najlepszy sposób. Gitara. Będziemy robić gitara gra. Tak cicho.
Idę za tobą. Jackson Sparrow. O, świnia przy stole!
<laughs> Linia.
Grubo. Poszli po bandzie. I co teraz?
Gitara. Tak. Co, wyłączamy już?
To nic. Lecimy dalej. Nie, jeszcze mamy czasu trochę.
Tak.
Nagramy cały odcinek, potem podzielimy.
Dobra, idziemy.
Lecimy, lecimy, znaleźć.
A jak to podzielimy? Wykasujemy ka kawałki? Czy jak?
Nie, ja podzielę tamtym programem do podzielenia.
A jak, a jak to zrobisz?
No, taki pro, ten program umie podzielić. Ten co...
Hypercam?
Mhm. Gdzie ja jestem?
Teraz musimy znaleźć ostatniego.
Możesz zwolnić trochę, Jackson. Oj, sorry chłopaki. Pocięłem twojego z giwerą. Naszego znaczy się. A te drzwi jak się otwiera?
I do tego potrzebny jest yy, czarna wody.
Ale my go nie mamy. A skąd ja wziąłem siekierę? Dobre.
Ty masz siekierę! Już od, od zawsze ty masz siekierę.
A rzucę nią, a co? I co, wróci do mnie?
No właśnie to jest...
Dobrze.
No, chyba w nich nieskończoność. Nie wiem, skąd to masz. Skąd masz tyle.
Może bym tak świnię trafił, nie da się? Szkoda.
Piło cię powstało.
Czemu się nie da świni trafić?
Czekaj.
Słabo, nie? W ogóle co teraz trzeba zrobić?
Czekaj tam gdzieś. Trzeba ostatniego kostka uratować.
Aha.
A nie możemy tego podzielić na dwa części?
No to podzielimy potem, ja podzielę.
Znaczy tak na dwa części się dwa odcinki będą? Z jednego?
Będą, sam się, będą podzielone normalnie.
A jak? Co?
Tak, że jak dasz do playlisty na przykład, to będzie, tak jak graliśmy teraz, to będzie tak, utnie się jeden i następny się zacznie tak automatycznie.
Mhm.
Co nie?
O, czekaj, ja już wiem, co można zrobić. Mi się teraz przypomniało, co mogę zrobić. Mam dziewczynę, nie?
Aha, teraz można ten tutaj do góry właśnie.
Speed of passion!
Co to? Gdzie ona się tak buja i co?
I co?
No nic.
Tam jest jakaś lina. Aha, no właśnie.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Dobra, dziewczyny są najlepsze.
No!
Niezła gleba, szefie. Odpalaj. Odpalaj fajerwerki.
Nie mogę. A, a ty co?
Nie da się?
A ty co tak?
A jak ja mam tam wejść?
Ty tam nie musisz wchodzić. Ja to, ja to wszystko załatwię.
Zawołaj tych chłopaków tu.
Ua.
O, dzięki.
Będę pierwszy, będę pierwszy. <laughs> Najkrótszą drogą!
O ty.
<laughs> Najkrótszą drogą, nie?
Leci melodyjka, pa jak tańczą. Tru, tu, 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 tu.
Nawet, pa, nie, czekaj.
<laughs> Nawet Jack tańczy.
Nie no, czekaj, nie patrz.
A ten co chce? Papugę?
No.
Skąd ja mu wezmę papugę? Gdzie jest papuga?
Ona gdzieś tutaj lata, o właśnie tutaj na przykład.
A jak ją złapać?
Uderzyć. Uderzyć go z miecza.
Trzeba ją trafić?
Wszystko, wszystko najlepiej z miecza.
Siekierę ją!
Nie, siekierę nie. O, dzięki.
Nie ma sprawy.
Wchodzisz tam. A, a umiesz coś takiego robić? Ho, chodź tutaj, no.
Czekaj, załatwię tego tutaj, z tej strony. Idę. Co chcesz, żebym zrobił?
Yeah.
Pewnie, że umie. O, po tym to nie umie łazić. O, szybko! O, znowu jakaś dziewczyna. Cześć! Siemasz, laska, co u ciebie? Coś taka niegadatliwa, no weź zagadaj.
Ups, ups, nie, kiedy chciałem złapać po...
Wow, spadłem!
Wiesz co, kiedy chciałem złapać pod pługę, niechcący zabiłem jednego kolesia. Jedną dziewczynę w sensie.
Nie rzutuję.
Ja jednym skokiem, a ty musisz jeść. Spadaj.
Nie da się jej trafić z siekiery?
Niestety nie.
Idę, idę. Wow, żyrandol! Papuszka!
Pana to.
Chodź, chodź, chodź.
Pana to. Pato.
Kici, kici, miał, miał.
Pana to.
Wow, Jack, co ty?
Je.
Gdzie ona jest?
Przesuń się, żebym miał lepszą kamerę.
Nie widzę papuszki.
No, właśnie miał ten.
Ale jej tu nie ma.
Jest tutaj. Nie widzisz? Nie widzisz na samym dole? Spadaj teraz!
<laughs>
Mam ci pokazać, jak to się robi?
No, dawaj, Jackson.
Tak to się robi.
A.
I wróciło do siebie.
Proszę, masz papuszkę. Oddajemy ci ją. Pociacham jeszcze trochę nich. Dawaj tego z pistoletem, tu jest jakaś rozwałka.
Do tego potrzebny jest dźwięk, którego ty nie masz.
Aha.
A teraz lecimy do łodzi.
To lecimy.
Jesteśmy... Teraz idziemy do łodzi. Ho, idziemy do łodzi.
No idę, idę.
Idziemy do... Zebraliśmy załogę, to idziemy do łodzi.
Niezła ekipa, ty. Wariatów.
To jest drugi sposób ładowania.
Uuu.
To idziemy. To idziemy do łodzi. Ja będę pierwszy! Ja będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Ej, skąd masz łapki?
Jacku Sparrow, mógłbyś zwolnić?
Dobra. Dobra.
O, wpadłem do wody! Czekajcie, chłopaki! Poczekajcie na mnie!
Akurat jesteś dobra.
Jestem!
Wsądź.
Jestem na pokładzie.
Wsądź, no!
Siedzę.
Y!
Aha.
Żeby wsądź tak wsądź.
No i co?
Co ty robisz, no wejdź!
Patrz.
Co ty robisz? Ty chcesz aż zaatakować?
No to zobacz. Ten, ten wciskam.
Ten. A którym wsadasz do rzeczy?
Aha, muszę, muszę schować siekierę.
A którym wsadasz, co?
Czemu?
No właśnie, to ty mo też!
No to wsiadłem i co?
No.
Aha, to przedtem byłem i wcisnąłem to i nie działało mi. Widzisz, ja się motam trochę, ne?
He?
Jestem lekko zamotany.
A ja. A.
Uuu.
To musiało boleć.
To musiało boleć.
A ty? Ej, on ma złotego ząba.
<laughs> Czemu wszyscy go biją?
Zęba. Nie wiem.
O co chodzi?
A Gibbs i Gibbs i Willy są fajni. Johnson Gibbs jest fajny.
Gypsy Lipsy. I...
What is that? A to będzie zaraz królewskie. To będzie najlepsze. To jest Barbossa. To jest Barbossa. Barbossa jest piratem, a później będzie kosarzem. Uuu.
Uuu.
I później Barbossa straci nogę. Uuu.
Niezła historyjka.
I później...
I na tym zak- zakończy się nasz drugi chapter.
Nie, jeszcze, jeszcze nie. Nie, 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 nie.
Jeszcze nie, ale zakończy się nasz drugi chapter, nasze granie. Teraz Jack Sparrow będzie pływał po nieznanych morzach ze swoją ekipą, którą zebrał w chapter jeden, chapter dwa.
Nie. Przecież, ale przecież to jest królestwo taki... To jest przecież ten z tą, z tą perłą.
Coś tam, coś tam.
Królestwo Czarnej Perły, perły czy jakoś tak. Królestwo Czarnej Perły.
Będzie pływał swoim statkiem.
O, to będzie najlepsze.
O, wpadło mu się. Rekin go zje zaraz.
No, zaraz go zakińcie. <laughs> I wypadł na bezludną wyspę.
Upsi daisy.
Barbossa zabierze. I, i Barbossa znalazł ten perłę i, i, i kiedy ktoś y, dostanie moc tej perły i, i akurat tam jest światło, zamienia się w, w szkieleta.
Uuu. Co to za muminek?
Mumia. <laughs>
Uuu.
<laughs>
Ona sobie właśnie uświadomiła, co znaczy ten medalion. A co znaczy ten medalion?
I ten medalion to jest tak naprawdę perła ta, która, która przy świetle zamienia w szkieleta.
Mhm. No.
Przy świetle księżyca na przykład zamienia w szkieleta.
Zakończyliśmy level. Tortuga.
To dobra. Czym mi się to kojarzy?
Co dostajemy? Mistera Gibbsa, Cotton,
Koton? A Anamalia, Anamalia, Marty.
Anna Maria i Marty. Marty?
No. <laughs> Marty to, to ten, to ten.
Marcin! To może Marcin?
I pra- nie mamy prawdziwego pirata, niestety.
Ale zdobyliśmy troszkę monetki i
Już mam stówę.
Gold Bricks zaraz nam się zaświeci. Cóż jeszcze?
Odblokowaliśmy wszystkie rzeczy poza jednym chyba.
Łopata, diament, gitara!
Jak, jeśli się odblok... Jeśli się wynaj...
dwa z osiemdziesiąt pięć.
Wiesz co, jeśli...
Trochę tego jest.
Jeśli się, wiesz co, jeśli się znajdzie wszystko... A teraz może pokażemy im ten port cały.
Mhm.
Bo w poprzednim odcinku niestety wam nie pokazywaliśmy portu.
No, zaczęliśmy tak nie od początku, więc cofniemy się teraz do początku, po przejściu drugiego chaptera i pokażemy, na czym
Mm. Oczywiście. Co to jest port?
się buja Jack Sparrow.
Jej. <laughs>
Wow.
Jack Sparrow Will. Will ktoś tam. Chodź.
To jest właśnie początek gry, cały port, po którym są rozstawione różne chaptery.
Tutaj jest port.
I tutaj można sobie też pomachać padelką i powalczyć z Jackiem.
Na, na kon...
Aaaa! Tysz, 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 tysz.
Ej, jeszcze wszystkich... Tam, tam można popłynąć.
Wow!
Chodź za mną. Spokojnie.
Ale kiedy krokodyl!
<laughs> A jaki unik?
Ja się boję krokodyla.
E, ten, e, no, tu, a
A to rekiny zaraz będą. Można wejść sobie na plażę fajnie, poopalać się. Może będą jakieś dziewczyny, ale na razie nie ma. Później przychodzą.
tutaj, tutaj trzeba mieć ileś tam złotych klocków, żeby to odblokować.
No.
O, no i pokażę wam fajną rzecz. Nie wiem, czy będę mógł ją zrobić, ale dobra.
Jack wyciąga kompas. Chodź tu, panie papuszka. A to jest pan papuszkowy, czyli Koton.
<laughs> Katon, no. Pan z papugą. Powinien jako...
I nieźle macha.
Pięciami.
Nieźle się leje.
Ty, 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 ty.
A Jack sobie idzie.
To, to to zamieni się w te...
To jest mister Gibbs.
To to zamieni się w szkieleta, zamieni się w pieska czy ja? Mam.
Gdzie jest piesek? Nie widzę go. Widzę tylko kozła jakiegoś tam.
No dawaj. Zamień się, zamień się, no.
W co?
No w pieska na przykład. O, tutaj jest na przykład piesek.
O, jest.
Zamień się w niego. I wykop mi to. Uhu, wykop mi to.
Chodź. Fajny gadżet z pieskiem, umie kopać. Dobre, dobre.
A teraz pana to.
I też wykopuje różne fajne rzeczy.
Pana to. Jesteśmy szkieletem! Jestem szkieletem!
A ja pieskiem i co?
I kiedy jesteś szkieletem, to...
Piesek jakie skoki wykonuje.
I kiedy jesteś szkieletem...
A pa, a pa jak piesek gryzie fajnie. Wow, wow.
I kiedy jesteś szkieletem, to, to pod wodą nie tracisz powietrza. Kiedy...
A czy pieski umią pływać?
Tak?
Naprawdę?
<laughs>
No grubo. I nawet skoki wykonują w wodzie. Ciekawe, czy bym zjadł krokodyla. Nie mogę zaatakować.
On nie umie atakować. Kiedy jesteś... Uważaj, to kiedy jesteś szkieletem, nie tracisz powietrza pod wodą.
Wow, niezłe.
Ale ja jestem szkieletem. Ale...
No i tak właśnie jest zbudowany y, Lego Piraci z Karaibów. A my zapraszamy już niedługo na chapter trzy. I zjem kurę! Ło, tysz, tysz, tysz. Kura, chodź tu. Poczekaj, kura.
Ej, może zjedz mnie!
Jest, jest, kurczak!
Zjedz mnie! Zjedz mnie! Zjedz mnie!
A gdzie, gdzie ten kurczak odleciał?
Ej, nie, nie. O, patrz, jak tutaj leży zdechły. Pa.
A gdzie świstak?
Nie wiem, zjedz mnie!
Zawija, to jest sreberka. O, Jackson, pa.
Dobra, dobra, i skończymy.